Witam Was bardzo serdecznie po zimowej przerwie w tych pięknych okolicznościach przyrody.
I tego, i niepowtarzalnej.
Yy, dzisiaj zabiorę Was, pojedziemy sobie do Jettingen w Szwabii na Bawarii. Niewielka miejscowość, skąd pochodził bądź co bądź. No, jest, dzisiaj jest uznawany jako niemiecki bohater yy, i ikona walki z Hitlerem w czasie drugiej wojny światowej, ale nieco bliżej tę postać yy, przybliżę Wam, jak już dojedziemy na miejsce. A tymczasem w drogę. Jesteśmy teraz w Rhein, mała miejscowość, taka gmina. Jakieś dwadzieścia pięć kilometrów od Neuburga. Zrobiłem sobie małą przerwę na pożywnego batonika. Koło mnie tutaj obok, nie wiem, pomnik to jest chyba Ludwika trzeciego, króla bawarskiego, ale głowy nie dam. Zresztą nieważne. Jak widzicie, pogoda super. Chociaż ja mam długi rękaw, wiadomo. Ochraniacze jeszcze na buty mam, bo to zawsze zdjąć można, jak będzie za ciepło. <clears throat> Jeszcze trochę nie do końca się wyleczyłem, chory byłem. W sumie to nie jest mądre, że dzisiaj jadę, ale czy wszystko, co w życiu robimy, musi być mądre? Przynajmniej ja. Chyba nie. No i dobrze, jedziemy dalej sobie. Pogoda, jak mówiłem, super. Wszystko gra i buczy. A miejscowość tak wygląda, tak centrum pokażę wam trochę. O. Taka typowo bawarska architektura. Dosyć proste budownictwo, ale ładnie jest. Nie wiem, czy było widać, czy nie. Dobra, ja cisnę dalej. Do zobaczenia, cześć. Halo, halo, jak mnie słychać? Ja grab trzy, ja grab trzy. Tu brzoza, jak mnie słychać. Trochę zwolnię, bo to z wiatrem, znaczy wiatru nie ma, ale moja kamera nie jest z najwyższej półki, także... Dobra, do, do Jettingen mam jakieś dwadzieścia jeden kilometrów według tu mi nawigacja pokazuje. Pogoda jest świetna, robi się coraz cieplej, ale a ja w ochraniaczach w ogóle, nie? Na, na, na buty. No ale jeżeli... Ale ich nie zdejmę. Wolę się spocić, jak mam się bardziej jeszcze rozchorować.
Znaczy potem może zdejmę. Zobaczę. Tak czy siak, pogoda jest super. Powiem wam, że czuję się doskonale. Podczas jazdy rowerem, nie wiem, endorfiny, dopaminy czy tam inne finy robią swoje.
Legalizować marihuanę? W żadnym wypadku.
A, a komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
To jest właśnie ten czas, kiedy, kiedy chce się naprawdę żyć. Wspaniale po prostu. O, mijamy rowerzystów. Chociaż dzisiaj sporo widziałem rowerzystów. Halo? Dzisiaj widziałem sporo kolarzy na rowerach z barankiem. Aż miło. Na tak krótkim odcinku tam, bo ile ja w tej chwili mam? Jakieś siedemdziesiąt kilometrów w nogach? No i z dziesięciu widziałem. To uwierzcie mi, że, że to jest sporo przynajmniej na tych, co ja spotykałem wcześniej na trasach, jak jeździłem. No dobra, zbliżam się, jakieś tam duże kominy widzę. Nie wiem, czy wy też widzicie, pewnie nie. To dlaczego? Nie wiem, co to jest. Podjedziemy, zobaczymy. Dobra. A tymczasem cisnę dalej. To na razie, heja. Zaczął się lekko pagórkowaty teren, było pod górkę, teraz z górki. Jedziemy! Iha! Dobra, hamujemy. I znowu pod górkę. Takie to ścieżki rowerowe tutaj są. Mijam ciekawe małe wioseczki. Zobaczymy, jak będzie Jettingen wyglądało. Co tam nam zaoferuje to miasto? O, tu muszę skręcić. Powiem szczerze, że dwa razy dzisiaj zabłądziłem. Znaczy zgubiłem drogę z nawigacją. To tylko ja takie rzeczy potrafię. Ale nic. Odnalazłem!
I na lewiznę. Hmm. Dobra. Dobra, jeszcze dziesięć kilometrów. Sobie zrobię dłuższą przerwę. Coś zjem. Coś wypiję. I będziemy wracać. No dobra. No dobra. Dojechałem na miejsce. Chociaż mieścina ogólnie mówiąc, kolokwialnie, dupy nie urywa. Ale najpierw pójdę coś zjeść, a potem przybliżę wam sylwetkę pewnego jegomościa, o którym wspomniałem na początku filmu. Witam was, moi mili, w mojej kolejnej kulinarnej podróży. Dzisiaj jesteśmy w mieście Jettingen. Chociaż słowo miasto tu jest dużym nadużyciem, nazwijmy to umownie miejscowością. Jesteśmy w chińskiej restauracji, gdzie ja wraz z kelnerką i kucharzem wspólnie przygotujemy dla was, dla mnie, posiłek. Dzisiaj będziemy, przygotujemy kaczkę z czymś tam, kaczkę z czymś tam. Do tego zamówiłem sobie małą szklaneczkę bezalkoholowego piwa. Doskonały, niepowtarzalny smak. Danie już gotowe, pięknie, pięknie podane. Mamy tutaj kaczkę z makaronem i jakieś tam kiełki, coś, jakieś tam chińskie wynalazki. Mamy do tego sosik. Polejemy. A sprawdzimy, czy dobre, że gdybyście byli kiedyś w okolicy, to koło stacji benzynowej Shell jest taka chińska restauracja, gdzie podają Niezłe, niezłe. Jadłem lepsze, ale niezłe. W takim razie ja zabieram się do jedzenia, a my widzimy się później. Do zobaczenia. Jettingen, mała miejscowość w Szwabii na Bawarii. To tutaj urodził się wywodzący się z arystokratycznej rodziny pułkownik hrabia Klaus von Stauffenberg. Być może y, nic wam nie mówi to, to nazwisko, ale jak powiem, że to był to właśnie ten zawodnik podłożył bombę w Wilczym Szańcu, żeby zabić Hitlera. Ale nie uprzedzajmy faktów. Stauffenberg urodził się w tysiąc dziewięćset siódmym roku i w wieku dziewiętnastu lat wstąpił do wojska. Był patriotą tutejszym i jak w sumie wszyscy Niemcy na początku był zafascynowany Hitlerem, był zwolennikiem napaści na Polskę, uważając, że tak jest słusznie. Dopiero w około tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, jak zobaczył, co Hitler wyprawia z ludnością cywilną podbitych państw, stwierdził, że doszedł do wniosku, że Hitler jest największym złem Niemiec i postanowił go zabić, no ale nie miał za bardzo jak. Nie miał do niego dostępu. W czterdziestym trzecim roku był w Afrika Korps, gdzie podczas nalotu aliantów stracił jedną rękę, oko i, i palce u drugiej ręki. Natomiast w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku został szefem sztabu Armii Rezerwowej. Dzięki temu stanowisku miał bezpośredni dostęp do Hitlera. Teraz już mógł tylko i wyłącznie skupić się na planie, jak go zabić. Okazja ku temu nadarzyła się niedługo później. dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Stauffenberg wraz ze swoim adiutantem udali się do Wilczego Szańca na naradę, gdzie mieli oprócz Hitlera być jeszcze wszyscy najważniejsi nazistowscy przywódcy. Podczas narady Stauffenberg położył ładunek wybuchowy w swojej torbie obok Hitlera i pod pretekstem wykonania ważnego telefonu opuścił budynek. Po zdetonowaniu ładunku wybuchowego Stauffenberg był święcie przekonany, że nikt, kto znajdował się w pomieszczeniu, nie miał prawa przeżyć. Po, po czym udał się czym prędzej samolotem do Berlina Aby przejąć władzę w Niemczech, cała operacja była pod kryptoni-, nazwana pod kryptonimem Walkiria. Jak wszyscy wiemy, zamach na Hitlera się nie udał. Spośród dwudziestu osób, które były w pomieszczeniu, zginęły tylko cztery i kilka zostało rannych. Samemu Hitlerowi praktycznie nic się nie stało poza lekkimi oparzeniami i zadrapaniami. Stauffenberg dzisiaj w Niemczech jest uznawany jako bohater narodowy, jako symbol walki z Hitlerem i nazistami. Ale żeby nie było tak pięknie, przynajmniej dla nas Polaków, my nie musimy go uważać jako fan-, takiego fantastycznego człowieka, bo dla nas on chciał po prostu tylko, w naszych oczach, chciał tylko zabić Hitlera. Ale najlepszego zdania o nas Polakach nie miał. Już, y, po, jeszcze przed zamachem na Hitlera negocjował z aliantami y, rozejm na froncie zachodnim, a na wschodzie chciał dalej y, prowadzić działania wojenne i chciał, aby wschodnia granica Niemiec powróciła do tej z tysiąc dziewięćset czternastego roku. W swoich listach do żony w trzydziestym dziewiątym roku, gdy opisywał, co się dzieje w Polsce, nie chcę tutaj cytować teraz yy, listu, ale uwierzcie mi, że nie, nie, nie wyrażał się pochlebnie yy, o nas. Kończąc yy, list, że tysiące jeńców z Polski będzie dobrze pracowało na rzecz trzeciej Rzeszy. Podsumowując, Stauffenberg wielkim patriotą był, trzeba przyznać, yy, dla Niemiec. A dla nas, dla nas po prostu to jest facet, który, który chciał zabić Hitlera i tyle. Tylko oczywiście nasz były prezydent Bronisław Komorowski chlapnął, jaki to heroiczny czyn i porównywał coś tam z, z heroizmem powstańców warszawskich. I to jeszcze nie dość, że prezydent Polski, to jeszcze gościu, który w ogóle historię kończył, nie? Jak ten, jak coś chlapnie, to jak... <laughs> Naprawdę, nie wiem, czy to śmiać się, czy płakać. Tak więc, jeżeli chodzi o, o, o dzisiejszego bohatera, to, to było na tyle, a my co? A ja, my, my, ja. Co, wracam. Jeszcze kolejną stówę trzeba zrobić. No i kręcimy dalej. Do zobaczenia później, hej. No, po drodze postanowiłem sobie zrobić jeszcze jedną przerwę. Na batonika, trochę cukru. Trochę odpocząć. Nawet nie wiem, co to za miejscowość, ale taka, takich na Bawarii wiele, niewielka jakaś, ale ładna, proszę bardzo, pokażę wam. Tak wygląda.
Tadam. Ot. Ludzie sobie spędzają niedzielę. Kawa, lody, te sprawy, wiecie. Jedni wolą na rowerze, drudzy wolą przy kawie. Znaczy jak o, tu jest na przykład, nie wiem czy widzicie, lodziarnia San Marco. I a propos lodziarni San Marco, gdybyście kiedyś byli, no nie wiem, przypadkowo byście, nie wiem, jechali do Hiszpanii na wakacje samochodem i o, jesteśmy w Neuburgu nad Dunajem, to tam są najlepsze lody na świecie, a przynajmniej w okolicy. Też się nazywa, się nazywa San Marco, lodziarnia. To polecam gorąco, z czystym sumieniem. Tu jest za mną jakaś, nie wiem, fontanna, coś, no takie o. Posiedzę jeszcze sobie chwilę. Ile co dalej, jeszcze mam pięćdziesiąt kilometrów. I fajrant na dzisiaj. To do później, hej. Jest godzina dziewiętnasta zero osiem dokładnie. Przede mną jeszcze ponad dwadzieścia kilometrów. No i cóż, słońce powoli zachodzi, ale powoli, więc jeszcze na spokojnie sobie dojadę. I tyle. Ogólnie droga super. Żadnych, bez żadnych przygód. Żadnych przedziurawionych dentek, opon, póki co. A teraz przejeżdżamy nad rzeką Lech. Też dosyć spora rzeka, długa przynajmniej. Moment, zatrzymam się, może pokażę. Może uda się. A, tutaj się zatrzymamy. To, tak, tak wygląda, może widać. Ona zaczyna, jak byłem w zeszłym roku rowerem w Alpach, gdzie jechałem, nie wiem, czy do Garmisch, Partenkirchen, czy do Oberstdorf, nie pamiętam już. To ona już tam też płynęła, także rzeka niemała i, no i tyle. Ja nie wiem, czy to jest dopływ do Dunaju, odpływ, czy, czy coś z Dunajem wspólnego, ale nie chcę kłamać teraz, nie, nie jestem na sto procent pewny, więc, więc nie będę tutaj mówił.
Dojeżdżamy już teraz powoli do Rhein. Dzisiaj byliśmy, opowiadałem wam. W ogóle kiedyś, ale to już jest temat na inną, na inną wycieczkę. Ale, ale paręset lat temu podczas wojny trzynastoletniej odbyła się tutaj dosyć taka znana bitwa, ale to innym razem. Teraz ja jadę dalej. No i widzimy i słyszymy się później. Teraz jesteśmy w miejscowości Strass, taka wioska nieduża, ale bardzo mi bliska. Nie będę teraz tłumaczył czemu, co i jak. Po prostu któregoś razu poświęcę cały jeden, przygotuję cały jeden filmik na temat właśnie tej miejscowości. I zdradzę wam wszystko, co, jak, z czym i dlaczego. Do celu jeszcze mam dwanaście, znaczy do Neuburga w sumie, do dwanaście kilometrów. Skręcamy. Dobra, to ja sobie jadę dalej. Widzicie, już powoli się ściemnia. Jadę dalej. Mam nadzieję, że mi w ogóle dobrze słychać. I widzimy się, myślę, że już w Neuburgu. Na razie. Jesteśmy w Neuburgu. Już ciemno. Tak więc moja dzisiejsza wycieczka dobiega końca. Wracając jeszcze do naszego gościa dzisiaj, Stauffenberga, chciałem powiedzieć, że w kilka godzin po próbie zamachu na Hitlera on już był, roz-, jego w Berlinie rozstrzelali. Cały, cała próba przejęcia władzy w trzeciej Rzeszy spaliła na panewce. Ostatnie słowa, które wypowiedział przez, przed rozstrzelaniem, to były: niech żyją święte Niemcy. To to było na tyle. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jak tak, to kciuk w górę.
Jak nie, to kciuk w dół. Możecie ten się poczuć jak, jak Cezar w Koloseum. Bo w bok ciężko jest dać. No i, i śmiało, śmiało mówię wam i tobie, i tobie. Zasubskrybuj mój kanał. Śmiało, nie krępuj się. To nic, z mojej strony to wszystko. Lecę, rano trzeba wstać do pracy. No i nic. Do zobaczenia na trasie. Cześć wam.